Ha?
Twoja klątwa zostanie ujawniona za jedną godzinę.
Już? To chyba będę się już zawijać do domu, żeby zobaczyć to na spokojnie. Będę już zawijać do domu, jak coś.
Nareszcie.
Czemu?
E, mama do mnie dzwoniła.
A no dobrze, to leć, żebyś problemów nie miała.
Pa!
W domu Ivy.
Wróciłam
Gdzie byłaś?
w szkole.
Mhm. Idź wstawić pranie.
Dobrze.
Chwilę później.
Ach, i co teraz?
Twoja klątwa zostanie ujawniona za jedną minutę.
Stresuję się. Klątwa? Strasznie to brzmi. Boję się.
Twoja klątwa brzmi następująco. Będziesz widoczna tylko dla osób, którym na tobie zależy.
Ha? No to z mamusią już nie pogadam. A w sumie sprawdzę. Mamo? Mam pytanie. Ta, spodziewałam się. Ciekawe, co zrobi to, jak mnie już nigdy nie zobaczy. O Jezu, nie będę już musiała nigdy znosić Ryana. Wybawienie.
Następnego dnia w szkole.
Hej, Ethan. Ethan?
Huh?
Nie widzisz mnie? Naprawdę?
Hejka.
Hejka.
Dziewczyny?
Gdzie Ivy?
Właśnie, nigdy się nie spóźnia.
Nie wiem, nie przyszła. Jeszcze.
Dziwne, ale cóż.
Dziewczyny, nawet wy. Dlaczego? Co ja mam teraz zrobić? Sama. Ała, sorry.
Uważaj, jak łazisz. Idź stąd, tylko mi powietrze zabierasz.
Ta sorry. Chwila. Ryan?